Cześć Wam wszystkim, znowu wieje, a Nygus z kamerką na placu szaleje. Dziękuję za pozdrowienia, za komentarze, za łapki. Pamiętaj, nie baw się rączkami, tylko klikaj łapeczki. Czasami zobacz też reklamę na moich filmikach, ponieważ jak zauważyliście, często już dla Was samochody, które oglądamy, przeceniam, negocjuję ceny i podaję Wam ceny już po rabatach. Mondeo w hatchbacku. Mondeo z roku 15. Wersja Titanium, 2 litry diesel, 150 koni, 150 tysięcy ma przejechane Mondeo. Oponki w ładnym stanie Michelin. Rantów na kołach nie ma, kluczyki oczywiście mam, więc zaraz zobaczymy go sobie bliżej, jak ten sprzęt wygląda. Na aucie znalazłem gdzieniegdzie takie, jak widzicie tutaj, malusieńkie obcierki. Flagi się ruszają, więc tutaj, jak widzicie, cień mi się na nim odbija. Otwórzmy sprzęta i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Za chwilę go sobie odpalimy. Coś tu jest z tyłu przyblokowane. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie mogę otworzyć. Ktoś chyba tutaj blokadę tylnych drzwi włączył. Nygus znalazł. Troszkę Nygus ma pojęcia o samochodach. Choć wam powiem, że ta elektronika w dzisiejszych autach mnie troszeczkę przeraża. Klapę niestety trzeba sobie podnieść samemu. Jak widzicie, bagażnik jest przeogromny. Wszystko kręcę jedną ręką, także mogę gdzieś tu coś narozrabiać. Musicie też zrozumieć. Na końcu wam pokażę cenę, kartkę od sprzedawcy. Wsiądźmy może do środka, zobaczmy, jak w tym sprzęcie się siedzi. Auto generalnie widać, że czyste jest i zadbane.
Fotele przyjemne, miejsca na nogę dostatek, skrzynia szóstka, wersja Sync z nawigacją, grzane pośladki, kiera multifunkcyjna. Spróbujmy sprzęta odpalić. Dieselek, tryk i chodzi. Silnik pracuje ładnie, równo. Zobaczmy, może pokaż kotku, co masz w środku. Zajrzyjmy pod maskę, zobaczmy, jak bociany klekoczą. Oponki ładne, tarcze są też w ładnym stanie. Tak jak słyszycie, klekocze silniczek ładnie. Dostęp niestety, jak widzieliście, do żarówek, do wszystkiego tutaj już jest mocno utrudniony. Nie zwracajcie uwagi na mój ubiór. Tak jak mówiłem, jestem prosto po pracy. Ważny jest samochód i stan auta, a nie mój wygląd. Przechodzimy teraz do ceny i powiem Wam, ile dla Was z tego auta urwałem. Wystawiony był za 11 900, rok 15, 150 koni, 150 przejechane, manual diesel 2 litry, wersja titanium z nawigacją. Cena ostateczna 11 tysięcy euro, tak mi powiedział na eksport. Być może jak ktoś będzie zainteresowany, uda mu się jeszcze stówkę z tego samochodu lub dwie skubnąć. Piszcie w komentarzach, co o tym samochodzie sądzicie. Czy Mondeo Wam się podobał, czy Wam dalej takie samochody też nagrywać i prezentować. Spadam do chaty po całym tygodniu roboty. Piątek dzisiaj mamy. Głodny, zmęczony. Pamiętaj o łapce. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego. Cześć.